Gotowość psa do pracy to jedna z najpiękniejszych, najcudowniejszych chwil, gdy możemy razem trenować różne elementy psich sportów, czuję się jak najwspanialszy wygrany. Stworzymy fantastyczny zespół, pełen harmonii, pełen współpracy. To jedno z najlepszych uczuć, gdy patrząc na psa, czuję go w samym środku mojego serca. Obedience. Poznałam ten sport ponad 15 lat temu. Z moim pierwszym sportowym psem, Kajem, startowaliśmy z różnym skutkiem. Czasem byliśmy na podium, czasem nie, ale z każdym kolejnym treningiem, z każdą sesją, z każdym wyrzuconym koziołkiem, każdą zaaportowaną piłką i kolejnymi umiejętnościami czułam, że Obi to moja droga do psiego serca, do wspaniałej relacji, ale też coś, co daje bardzo dużo mojemu psiakowi. Obedience, czyli sportowe posłuszeństwo, czasem postrzegano jest jako taki nudny, czasochłonny sport dla emerytów. Nic bardziej mylnego. Obedience to koncentracja, motywacja, elastyczność przechodzenia z wysokiego pobudzenia na czekanie, na spokój, na opanowanie emocji, na myślenie. Dzięki obedience twój pies może poczuć się w pracy bardzo bezpiecznie. Być może tak bezpiecznie, że będzie w stanie zignorować straszne dla niego bodźce. Dzięki obedience nauczy się lepszej koncentracji, łatwiej będzie wchodził w sesję, w kontakt, w relację z tobą, będzie spokojniej czekał i będzie bardziej aktywny, gdy go o to poprosisz. Obi pomaga mi wydobyć z psa jego pełen potencjał, ale również mi pomaga być lepszym przewodnikiem, zawodnikiem i człowiekiem.